Znienawidzone siostry, odcinek drugi.
Zamawiam jeszcze sok.
To ja herbatę.
To ja jeszcze tort.
No to ja kuchenkę. Wezmę sobie laptopa. Ta się w miejscu wyglebiła. Gdzie idziesz? Do kuchni! A czemu na mnie krzyczysz? Bo cię lubię. A, nie czaję. Idę do Nisi, Nisi, Nisi. Nisi.
A ja zamawiam miskę.
Lol.
Ty jesteś lol.
Głupia.
Żul spod ławeczki.
Ruska pindotryda.
Laluś.
Dziwka, szmata, pizda, kurwa. Idę sobie zrobić herbatę.
Dzień dobry, Kate.
Dzień dobry.
Dobrze ci się spało?
Mhm.
A, to fajnie. A zapomniałam, czy mogę wziąć popcorn?
Jasne. I się gotuj. Dobra, laptop sobie tu położę. I się idę umyć.
Nurkujemy.
Jaka kaleka. Chciałaś coś dodać. No i?
I co?
Chciałaś powiedzieć, no i jaka dziwka?
Jaka kaleka chciałam powiedzieć.
Idę do Mabel.
Ja też. Ciekawe, czy nam ktoś kiedyś otworzy.
No.
Otwieram. Dzień dobry. Dzień dobry.
Jest Mabel?
Jest Mabel. Ona jest chyba w pokoju. Wejdźcie.
Dziękuję.
I prosto i za płotkiem w prawo.
Okidoki.
No.
Cześć.
O, cześć, jak się nazywasz?
Lili.
Ojejku, jesteś taka słodka.
Hi, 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 hi.
My idziemy.
Dobrze.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Hej, co się stało? Jestem smutna.
A dlaczego?
No bo Kate mnie wyzywała.
Jak?
Na przykład na K albo... Jak to dalej było? Nie pamiętam, ale ona jest taka strasznie niemiła.
I ja.
Nie powiedziałaś tego mamie?
Wiem, co cię pocieszy. Zamknij oczka.
No nie.
I?
I?
Odwróć się.
Aha. A, jaka ładna! A to moja. Aha.
<laughs>
Czekaj, założę ją.
Aki.
Jestem taka śliczna.
No.
<laughs> Nie no, żart. A to co się stało, że się tak nagle wyzywaliście? No bo wiesz, kłóciliśmy się o to, co zamawiamy. Ja na początku zamówiłam pizzę, potem ona coś zamówiła. No i tak było dalej, aż w końcu ona zaczęła mnie <coughs> przyzywać i ten, no, czekaj, mam krótkotrwałą pamięć. Dobra, mniejsza. I ona powiedziała lol, a ja powiedziałam, że ona jest lol i zaczęła mnie, ja powiedziałam jej żul spod ławeczki, ona mi powiedziała coś tam dalej, nie wiem, co to znaczy i
Rozklepin do tryta.
tak, i ja coś tam jej powiedziałam i ona mi zaczęła mówić takie przekleństwa.
Mogę torcika spróbować?
Jasne.
Dziękuję.
A tobie co kurde? Dostałam olśnienia.
No, dzwoń. Halo, Roxy? No tak, a kto? No, przyjdziesz do mnie z Nikolą? Jasne. To za 10 minut macie być u mnie. No kurde, czemu tak krótko? No dobra, już idziemy. No, pa.
Ej, a wy to kto? Hej.
Mamo, to do mnie!
Aha, dobrze. A wy tu co? Tato, to do mnie! Dobrze, córeczko. O proszę, te wieśniaczki. No i kto tam mówi?
Te najlepsze.
No, zadajcie się z moją siostrą, czyli tak jakby...
Najlepsze. Tak wiem, nie musisz dokończać.
No ja też. Moja siostra to jest, a wy jesteście tępe dzidy.
Dziękuję za komplement.
I jeszcze zołzy.
Dziękuję.
I świnie. No kto to mówi?
I kto to mówi? Pff.
Witaj.
Cześć.
Hej, jestem współlokatorką mamy od Kate oraz Mabel i Lily.
Fajnie.
No to oni mają fajnie. Chociaż też mam współlokatorkę. Już jesteśmy, Kate.
Spóźniłyście się o 35 setnych sekundy.
Ojej, ale tragedia.
Dla mnie to duża różnica. Już nigdy nie popełnię tego błędu.
Ja też nie wiem.
Co tam piszesz?
Więc...
O, Facebook. Czas już wyjść. Co za szmaciane zołzy.